Jakubiak tym jednym słowem upokorzył Hołownię. Marszałek został w szoku. Posłuchaj, bo warto.
Moje pytanie jest proste, panie pośle, bo pytam pana jako posła. Położyłem w Sejmie wraz z posłami, którzy ze mną pracują, projekt ustawy, który wprowadzi, w sytuacji, gdyby komuś przyszło do głowy wyprowadzać Polskę z Unii Europejskiej, obowiązek przeprowadzenia referendum w tej sprawie. Bo dzisiaj wystarczy do tego teoretycznie stu szesnastu posłów. Czy zagłosuje pan za takim projektem? Referendum, kiedy ktoś będzie chciał notyfikować wyjście Polski z Unii Europejskiej i wtedy, kiedy trzeba będzie, nie daj Boże, zatwierdzić tak zwany traktat rozwodowy.
dziewięćdziesiąt sekund na odpowiedź. Marek Jakubiak.
Ja mam nadzieję, że wtedy, kiedy pan to uruchomi, ja już będę prezydentem, a więc to ja ogłoszę to referendum, bowiem Kukiz piętnaście, z którego się wywodzę, w swoich korzeniach ma właśnie pytanie się obywateli o to, co dla nich ważne, a co nie. To, że zbliża się ten moment, że zbliża się moment odpowiedzi na pytanie, czy Unia Europejska jeszcze aby nam się opłaca, nadchodzi. To widać po, po sondażach, w jaki sposób jesteśmy traktowani przez Unię, jak bardzo jest to kolesiowsko traktowanie. No na pewno to nie jest z Unią tak, jak przed chwilą żeśmy widzieli, że tak sobie z dzióbków pijecie, że niestety, panie marszałku, ale mówi pan o nepotyzmie, a teraz się dowiedziałem przed chwilą, że wiceprezydentem jest jeden z członków dwadzieścia pięćdziesiąt. No,
No jest, dlatego że...
no korytko, korytko.
O, a jakie korytko? Funkcje publiczne.
No korytko, korytko, no
Nie mówimy o
Marek Jakubiak
oczywiście,
majątku, mówimy o
teraz ma czas.
oczywiście.
funkcjach publicznych.
Będzie czas na ripostę jeszcze.
Natomiast, natomiast chcę powiedzieć, proszę państwa, że fundamentem demokracji jest lud i odpowiedzi na pytania. Dlatego bardzo mnie to irytuje, jak dwieście tysięcy ludzi składa e, na przykład wniosek ustawowy, swoją inicjatywę ustawodawczą, a niestety pod pańskim rządem te dwieście tysięcy idzie do kosza w pierwszym czytaniu. To jest bardzo przykre i to było dla mnie upokarzające.